Jak w każdą sobotę zapraszam na podsumowanie wydarzeń tygodnia w telewizji itvm.pl w programie Minął Tydzień. Oto najważniejsze tematy. Mysłowiccy policjanci zatrzymali dwóch mężczyzn, którzy zabili psa poprzez powieszenie. Ciekawość, a może głupota. Strażacy ściągnęli młodego mężczyznę z przęsła mostu. 14. sezon młodzieżowych biegów przełajowych zakończony. Mysłowiccy policjanci zatrzymali dwóch mężczyzn, którzy zabili psa poprzez powieszenie. W swoim zachowaniu byli na tyle brutalni, że postępując ze szczególnym okrucieństwem spowodowali śmierć czworonoga. Grozi im nawet do 3 lat pozbawienia wolności.
Kilka dni temu na numer alarmowy zadzwoniła anonimowa osoba, poinformowała o zabiciu psa ze szczególnym okrucieństwem. Do zdarzenia doszło w Mysłowicach przy ulicy Działkowej. Wtedy sprawą zajęli się mysłowiccy funkcjonariusze, którzy szybko podjęli czynności, by zatrzymać sprawców. Dotarli do mężczyzn, którzy dopuścili się przestępstwa. Zatrzymani natychmiast trafili do policyjnego aresztu. Okazali się być dwaj mieszkańcy Mysłowic.
Sprawą zajęła się prokuratura rejonowa w Mysłowicach. Mundurowi przedstawili im zarzuty z artykułu 35 ustawy o ochronie zwierząt. Grozi im teraz nawet do 3 lat pozbawienia wolności. Prokurator rejonowy w Mysłowicach zastosował wobec obu podejrzanych dozór policji. Prawdopodobnie to nieszczelność lub przegrzanie przewodu kominowego były przyczyną pożaru, który wybuchł w poniedziałek w nocy przy ulicy Generała Ziętka w Brzęczkowicach. Zapłonął dach komisu samochodowego. W akcji ratowniczej brały udział 3 jednostki Państwowej Straży Pożarnej.
Strażacy podjęli działania związane z gaszeniem przy użyciu dwóch prądów wody i ugasili ten pożar dachu. Wykonali otwory rewizyjne i wentylacyjne, żeby dokładnie dogasić ten pożar. I po ugaszeniu tego pożaru miejsce zostało przekazane właścicielowi. No i dodatkowo jeszcze zostało zabezpieczone to folią przed opadami deszczu. To, co było na miejscu, no, było dosyć niebezpieczne, dlatego że w pobliżu się znajdują samochody i gdyby ten pożar nie został wcześniej zauważony i uchwycony, no, na pewno by to powodowało bardzo duże zagrożenie dla pojazdów znajdujących się w pobliżu tego budynku i materiałów, które się znajdowały w jego sąsiedztwie.
W zdarzeniu nikt nie ucierpiał. Dzięki sprawnym działaniom Straży Pożarnej ogień nie rozprzestrzenił się i nie poczynił większych szkód.
77-letnia kobieta wpadła do niezabezpieczonej studzienki kanalizacyjnej. Nieszczęśliwe zdarzenie miało miejsce przy ulicy Dworcowej. Zgłaszający miejskim służbom zaistniałą sytuację mężczyzna poinformował również, że sam pomógł kobiecie wydostać się ze studzienki. Poszkodowana nie doznała większych obrażeń, została przewieziona do szpitala nr 2 w Mysłowicach na obserwację. Na miejsce została wezwana Straż Miejska oraz przedstawiciele Miejskiego Przedsiębiorstwa Wodociągów i Kanalizacji. Jak się okazało, studzienka nie należała do MPWiK-u, a do Śląsko-Dąbrowskiej Spółki Mieszkaniowej. Informacja o zaistniałej sytuacji została przekazana zarządzającym spółdzielnią. Niemniej, by nie doszło do kolejnej niebezpiecznej sytuacji, MPWiK zabezpieczył odkrytą studzienkę betonową pokrywą. Jeszcze nie są znane przyczyny, dlaczego młody mysłowiczanin znalazł się na przęśle pod mostem, który łączy Mysłowice z Sosnowcem. Wiadomo natomiast, że akcja była trudna i wymagała precyzji strażaków, którym udało się bezpiecznie ściągnąć mężczyznę znajdującego się kilka metrów bezpośrednio nad taflą wody.
Około godziny 15:26 dostaliśmy od osób postronnych informację o osobie znajdującej się na przęśle pod mostem bezpośrednio nad lustrem wody. W Mysłowicach na ulicy Krakowskiej most przebiegający łączący Mysłowice, Sosnowiec nad rzeką Przemszą. Na miejsce zostały zadysponowane zastępy Państwowej Straży Pożarnej i został zbudowany ponton i strażacy ubrani w specjalistyczny sprzęt weszli do wody, zabezpieczając, gdyby ta osoba chciała zeskoczyć. Podczas nawiązania próby kontaktu z nim ustalono, że to nie jest żadna próba samobójcza, tylko po prostu tam wszedł i nie miał siły już powrócić bezpiecznie i tam został. Okazało się, że doznał w trakcie tej swojej eskapady, doznał urazu stawu skokowego i dlatego nie mógł dalej kontynuować przemieszczania się pod tym mostem. No, że jest to mężczyzna, mieszkaniec Mysłowic. Chciał współpracować, wyraźnie dawał znać, że chce wrócić bezpiecznie na dół, tylko niestety nie jest w stanie. Dlatego oczekiwał od nas pomocy. Było to dosyć niebezpieczne, dlatego że ta woda w tej chwili jest płytka i strażacy musieli budować specjalne dwa stanowiska podejścia do tego poszkodowanego, a pod filarem mostu tak łatwo się nie da prowadzić tych działań. Wymagało to od nich bardzo dużego wysiłku, podjęcia prac. Na szczęście udało się zbudować bezpieczne stanowisko, aby móc go podjąć i bezpiecznie opuścić na dół do łodzi pontonowej i tam z łodzi pontonowej został przetransportowany do karetki pogotowia. No, trudno jest na chwilę obecną się wypowiadać, co było przyczyną tego, że on tam wszedł. No, na miejsce trzeba było zadysponować grupę specjalistyczną ratownictwa wysokościowego i dzięki ich pomocy udało się tą osobę bezpiecznie sprowadzić. Były dwa zastępy ratownictwa medycznego, dwa Trzy zastępy Państwowej Straży Pożarnej i jedna grupa specjalistyczna Państwowej Straży Pożarnej Ratownictwa Wysokościowego. Dalsze czynności w tej sprawie będzie prowadziła policja. Poszkodowany w tej chwili zostaje zabrany przez zespół ratownictwa medycznego do szpitala numer 2 celem dokładniejszego przebadania.
W sobotniej akcji wzięły udział trzy zastępy PSP z Mysłowic oraz specjalistyczna grupa ratownictwa wysokościowego z Radzionkowa, policja oraz Straż Miejska z Mysłowic. Mężczyzna po ściągnięciu z mostu Niepodległości został zabrany przez ratowników medycznych do szpitala nr 2 w Mysłowicach. Miał uszkodzony staw skokowy. Dalsze czynności w tej sprawie przeprowadzi policja. O środkach unijnych zawsze warto rozmawiać, a spotkań prezentujących, jak można je pozyskać, nigdy za wiele. Taka maksyma przyświecała uczestnikom kolejnego spotkania z biznesem, które odbyło się w Szybie Bończyk. Było to już czwarte spotkanie z przedsiębiorcami organizowane przez Urząd Miasta Mysłowice. Tym razem z inicjatywą spotkania wyszedł poseł na Sejm Wojciech Król, który zaprosił do współpracy Urząd Marszałkowski. Pozyskiwanie środków z programów unijnych oraz państwowych instytucji przez przedsiębiorców było głównym tematem kolejnego spotkania z biznesem. Przedsiębiorcy wysłuchali ciekawych prezentacji, mieli także okazję wymienić się swoimi doświadczeniami w tym zakresie.
Jesteśmy podczas drugiej perspektywy unijnej, trzeciej już nie będzie, więc albo teraz pomożemy naszym również mieszkańcom naszego miasta, ale ja również spotykałem się z przedsiębiorcami w innych miastach, bo tak też postanowiłem podzielić się tą wiedzą, którą też wyniosłem ze struktur marszałkowskich. Mam nadzieję, że dzięki temu więcej osób, więcej firm skorzysta z tej szansy i ich firmy, działalności lepiej się rozwiną.
Było to już czwarte spotkanie z przedsiębiorcami organizowane przez Urząd Miasta Mysłowice. Tym razem z inicjatywą spotkania wyszedł poseł na Sejm RP Wojciech Król, który zaprosił do współpracy Urząd Marszałkowski. Podczas spotkania odbyły się wystąpienia ekspertów, którzy zaprezentowali, jak wiele różnych możliwości czeka na przedsiębiorców, którzy chcą rozwijać swoje firmy.
Przychodzą cyklicznie na każde spotkanie. Najwięcej im daje później ta wymiana między sobą spostrzeżenia, wymiana doświadczeń. Czasami trzeba wymienić wizytówki, czasami jeden o drugim nie wiedział, co kto robi, czym się zajmuje, czy co produkuje i tak dalej. Tu było wiele takich spotkań.
O środkach unijnych zawsze warto rozmawiać, a spotkań prezentujących, jak można je pozyskać, nigdy za wiele. Podmiotów, w których można aplikować o dofinansowanie, nie brakuje, tak jak nie brakuje możliwości uzyskania preferencyjnych pożyczek, a jest o co się starać.
Zaprosiliśmy tutaj na to spotkanie razem z marszałkiem województwa śląskiego i prezydentem Mysłowic Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej, Wojewódzki Urząd Pracy, Fundusz Górnośląski oraz Śląskie Centrum Przedsiębiorczości. To są jednostki, które dysponują dużymi budżetami. Dla przykładu, na przykład Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska ma pół miliarda złotych dla przedsiębiorców na termomodernizację, na odnawialne źródła energii i po te pieniądze można po prostu sięgnąć.
Frekwencja przedsiębiorców uczestniczących w spotkaniach pokazuje, że warto je organizować.
W Mysłowicach trwają remonty bieżących dróg. Aktualnie drogowców można spotkać na Reymonta, Wojska Polskiego, Lompy czy Stalmacha. Zgodnie z harmonogramem remonty bieżące zostaną przeprowadzone także na innych mysłowickich ulicach. Ogłoszono również przetarg na remont odcinka ulicy Wielkiej Skotnicy od ronda przy szkole podstawowej nr 1 do skrzyżowania przy stacji paliw Shell. Wraz z uszkodzonym odcinkiem jezdni wyremontowany zostanie także przylegający do drogi chodnik. 3 dni festiwalu, debiutujący aktorzy i muzycy, łącznie ponad 70 młodych artystów, m.in. z Mysłowic, Mikołowa, Będzina, Jaworzna, Katowic i Dąbrowy Górniczej, uczestniczyło w Festiwalu Kultury Młodzieży Szkolnej organizowanym przez Młodzieżowy Dom Kultury. Taniec nowoczesny, hip-hop, balet. Pierwszego dnia Mysłowickiego Festiwalu Kultury Młodzieży Szkolnej wysoka była nie tylko różnorodność gatunków, ale i poziom tańczących grup. Mysłowicki Ośrodek Kultury roznosiła dziś energia młodych, żywiołowych i utalentowanych uczniów.
Dość fajnie przygotowana jest choreografia, różnorodność jest, czyli od hip-hopu poprzez taniec nowoczesny, balet. Zespoły prezentują dość wysoki poziom, jest bardzo fajnie przygotowana cała impreza przez Młodzieżowy Dom Kultury i mam nadzieję, że jeszcze dość ciekawych grup zobaczymy.
W kolejnych dniach festiwalu zaprezentują się debiutujący aktorzy i muzycy. Łącznie będzie to ponad 70 młodych artystów, m.in. z Mysłowic, Mikołowa, Będzina, Jaworzna, Katowic i Dąbrowy Górniczej.
Duża ilość tutaj uczestniczących dzieci i młodzieży świadczy o tym, że sprawia im to dużą radość, prawda? Ogólnie jest uznane, że taniec jest jedną z najlepszych form takich jakby pokazania swojej osobowości, wyzwolenia się z jakichś tam swoich ograniczeń i kompleksów. I dużo dzieciaków później też na przykład przechodzi do bardziej profesjonalnych grup tanecznych i rozwija swoje hobby. Także mam nadzieję, że właśnie spośród tych wszystkich tancerzy też wyłonią się osoby, które pokochają taniec i będą chciały to rozwijać dalej.
Nawet w najmłodszych uczestnikach dostrzec można wielką pasję, a zarazem frajdę, jaką czerpią z tańca.
Jazz polega na tym, że no, robi się różne szpagaty.
Gwiazdy i to się łączy do tańca. Dla mnie najtrudniejsze są fiflaki.
Szpagaty dla niektórych.
Tak. Szpagaty to są dla mnie najłatwiejsze.
Jurorzy zgodnie twierdzą, że poziom występów był bardzo wysoki. Duże zainteresowanie, jakim może pochwalić się ten przegląd talentów, świadczy o tym, że dzieci wcale nie rezygnują z pasji i aktywności na rzecz komputera. Wśród młodzieży jest wielu utalentowanych, ambitnych i rozwijających się artystów.
Młodzi ludzie mają co pokazać i interesują się czymś, bo dzisiaj mamy dzień taneczny, natomiast warto zobaczyć, jak wiele jest pasji w tych dzieciakach i w tej młodzieży, która występuje dzisiaj. Ta młodzież, te dzieciaki, które pokazują zupełnie inny obraz młodzieży i dzieci, które tutaj występują, że nie są to dzieciaki, które siedzą przed komputerami, bo występy, które tutaj są przedstawiane, naprawdę wymagają dużo pracy, dużo wysiłku i przede wszystkim pokazują ich pasję.
To ciekawe wydarzenie sprzyja rozwijaniu się talentów estradowych, inspiruje i zachęca uczniów do podejmowania artystycznej aktywności. Co ważne, daje uczniom możliwość zaprezentowania się szerszej publiczności i skonfrontowania się z obiektywną i budującą oceną jury. Ta ostatnia może być cennym impulsem na drodze doskonalenia się i rozwijania talentu. 163 absolwentów z pierwszego i 78 z drugiego LO w Mysłowicach na zawsze pożegnało się ze szkolnymi ławkami. Najzdolniejsi uczniowie otrzymali nagrody i dyplomy. Na ręce absolwentów złożono życzenia jak najlepszych wyników podczas egzaminu dojrzałości. Przypomnijmy, że matury rozpoczynają się 4 maja. Redakcja ITVM również tegorocznym maturzystom życzy powodzenia na egzaminie maturalnym i połamania długopisów. Czy ciepło, czy zimno, czy słońce i deszcz, najwytrwalsi zawodnicy wzięli udział we wszystkich 7 biegach 14. sezonu młodzieżowych biegów przełajowych. Na promenadzie ścigali się zarówno chłopcy, jak i dziewczynki, uczniowie szkół podstawowych oraz gimnazjów z Mysłowic, Katowic, Bytomia, Mikołowa, Chorzowa, Piekar Śląskich i Imielina. W hali Mosir przy ulicy Bończyka odbyło się uroczyste zakończenie sezonu. W hali Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji odbyło się uroczyste zakończenie 19. sezonu młodzieżowych biegów przełajowych. Mali i ci nieco więksi biegacze i biegaczki zostali nagrodzeni za udział w 7 wymagających biegach, które odbywały się przy ulicy Promenady od października do kwietnia.
Tych osób się przewinęło bardzo dużo. Tych osobostartów ponad 2200, więc to naprawdę jest bardzo dobry wynik. Także ja się cieszę, że w ogóle biegają dzieci, że chcą przychodzić na zawody w sumie w wolnym swoim czasie, tak, bo to jest sobota, a dzieciaki jednak przychodzą.
Czy ciepło, czy zimno, czy słońce i deszcz, najwytrwalsi zawodnicy wzięli udział we wszystkich 7 biegach. Na promenadzie ścigali się zarówno chłopcy, jak i dziewczynki, uczniowie szkół podstawowych oraz gimnazjów z Mysłowic, Katowic, Bytomia, Mikołowa, Chorzowa, Piekar Śląskich i Imielina. W hali Mosir przy ulicy Bończyka odbyło się uroczyste zakończenie sezonu, podczas którego nie mogło zabraknąć atrakcji dla najmłodszych. Dzieciom i młodzieży z najlepszymi wynikami w poszczególnych kategoriach zostały wręczone medale, puchary i upominki rzeczowe. Wręczali je prezydent Mysłowic Edward Lasok, dyrektor Mosir Bartłomiej Gruchlik, dyrektor oddziału Banku PKO w Mysłowicach Marzanna Trzepietowska oraz minister sportu i turystyki RP Witold Bańka, który sam przez lata był zawodnikiem trenującym w Mysłowicach.
Serce rośnie tym bardziej, że w mieście, w którym ja jako sportowiec, jako lekkoatleta się wychowałem, pamiętam początki biegów przełajowych. No i ta ilość, wzrost ilości dzieciaków i młodzieży, które chcą biegać w biegach przełajowych, to naprawdę jest bardzo optymistyczny sygnał.
No i też taki czytelny znak, że ten sport dzieci i młodzieży tutaj w Mysłowicach funkcjonuje całkiem, całkiem nieźle, no i to na pewno trzeba pochwalić.
Liczba uczestników młodzieżowych biegów przełajowych z roku na rok rośnie. W tym sezonie wzięło w nim udział ponad 1000 chłopców i ponad 1200 dziewczynek. Jak podkreśla dyrektor MOSiR, sport jest bardzo ważnym elementem rozwoju młodego człowieka, a bieganie jest dyscypliną, którą mogą uprawiać już najmniejsi zawodnicy.
No, bieganie jest coraz modniejsze, można powiedzieć, tak? Jest to sposób na życie. Coraz więcej rodziców jest bardziej świadomych tego, że bieganie rozwija, wszystkie mięśnie pracują, dobrze wpływa na układ odpornościowy, na układ krążenia, także no, ogólnie rozwija organizm.
Podczas uroczystości nie mogło zabraknąć podziękowań nie tylko dla dzieci, ale także dla ich rodziców, którzy zabierali swoje pociechy na promenadę i gorąco dopingowali wszystkich młodych zawodników.
Rodzicom trzeba naprawdę serdecznie podziękować za to, że dają tego ducha dziecku, żeby biegać, żeby się rozwijać, bo to jest taki zasób na przyszłość. Dlatego z całego serca im dziękuję. Zresztą podziękował pan minister w swoim wystąpieniu. A to też świadczy o tym, że jak pan minister dzisiaj z nami tu był, uczestniczył i wręczył medale, to jest na pewno wyróżnienie dla każdego młodego człowieka, że z rąk pana ministra sportu mógł otrzymać dzisiaj medal.
Sport to zdrowie, zwłaszcza dla dzieci i młodzieży. To, co teraz jest zabawą i jedynie konkurowaniem z koleżankami i kolegami, może stanowić podstawę do przyszłych wielkich osiągnięć biegowych lub, co ważniejsze, stałego zamiłowania do sportu i czerpania radości z aktywności fizycznej. Zarząd Klubu Sportowego Górnik 09 Mysłowice podjął decyzję o zmianie na stanowisku szkoleniowca drużyny. Nowym trenerem piłkarzy został Hubert Wilk, który w pełnieniu tej funkcji zastąpił Jerzego Wijasa. Jerzy Wijas nie żegna się jednak z klubem, teraz poprowadzi drużynę juniorską, która stanowi zaplecze głównego składu zespołu. Hubert Wilk jest wychowankiem Kociny, ma 31 lat. W zeszłym roku pełnił funkcję asystenta trenera drużyny seniorskiej w Unii Kosztowy. Prowadził także grupy dziecięce działające przy klubie Górnik 09. Startuje długi weekend majowy, a co w ten długi weekend można robić w Mysłowicach? Już dzisiaj odbędzie się Mysłowicka Fest Biesiada. Do Parku Słupna zapraszamy miłośników śląskich szlagierów. Będzie to pierwsze biesiadne i plenerowe wydarzenie tego typu w naszym mieście. Wystąpią m.in. Krzysztof Hanke, Jacek Kierok, Brygida i Robert Łukowscy oraz zespół Fest. Podczas gdy w Parku Słupna królować będą śląskie szlagry, w Moku przy ulicy Grunwaldzkiej odbędzie się koncert Gasza i zespołu Niegrzeczni, który tworzy piątka mężczyzn. Jednym z nich jest znany z kabaretu Ani Mru-Mru Michał Wójcik. Będzie to pierwsza część nowego festiwalu, który w tym roku zagości w Mysłowicach. Na to wydarzenie w Mysłowickim Ośrodku Kultury wstęp będzie bezpłatny. Drugi dzień festiwalu to wydarzenia muzyczne w Parku Słupna oraz w Mysłowickim Ośrodku Kultury przy ulicy Grunwaldzkiej. Organizatorzy festiwalu do Parku Słupna zapraszają już od godziny 10 Na śniadanie na trawie. Potrwa ono do godziny 12. Od godziny 12 do 15 potrwają warsztaty muzyczne dla całej rodziny. O 15 odbędzie się karaoke, a o 17 rozpoczyna się śpiewający koncert. Młodzi muzycy, laureaci konkursu oczywiście pojawią się w tym miejscu. O 19 odbędzie się koncert gwiazd Sullivan and Gold, Benjamin Robinson oraz zespół Off Kultura. Wstęp na wydarzenie w Parku Słupna jest bezpłatny. Natomiast 1 maja w Moku odbędzie się biletowany koncert jubileuszowy Ani Wyszkoni. To właśnie w Mysłowicach wokalistka będzie świętować 20-lecie pracy artystycznej. Koncert rozpocznie się o godzinie 20 i będzie rejestrowany przez TVP. Bilety są jeszcze do nabycia w cenie 70 zł, m.in. na portalu kupbilecik.pl. I tą kulturalną informacją muzyczną kończymy to wydanie programu Minął Tydzień. Życzymy udanego weekendowego spędzania czasu w Mysłowicach oczywiście i do zobaczenia w najbliższą sobotę.